I tutaj karty mówią, że jest pewien schemat w życiu tej osoby, jakbyście się przyjrzeli trochę z bliska, to jest ktoś, kto pali za sobą mosty przez całe swoje życie. Pali ze sobą mosty, żegna się z ludźmi bardzo często w swoim życiu i idzie gdzieś zaczynać coś od nowa. To jest to, jak życie tej osoby wygląda. I te relacje, w które ona wchodzi, są niesamowicie emocjonalne, bardzo takie wywrotowe pod kątem emocjonalnym. Przykrywka do tego to się zaczyna, że jest pokój i miłość, w ogóle jest super, fantastycznie, a potem zawsze ta osoba się ostatecznie pokazuje jako oszust dosłownie, jako jakiś imposter, oszust, nie to, za kogo się podaje i ludzie cierpią przez tą osobę. Niektóre z tych osób mogą nawet wykorzystywać jakieś swoje relacje romantyczne finansowo.